Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku no, reorganizowaliśmy sobie nasze jednostki, trenowaliśmy sobie je, ustawiliśmy sobie oczywiście na nie templejciki, no i robiliśmy takie duże towarzysze podłoże pod to, aby później, no, wypowiedzieć sobie jakąś wojenkę. Postanowiłem, towarzysze, że powiemy sobie wojnę mm, au, czekaj, jak to jest autora, autorytarnej e, Kaukaz, Kaukazji? Chyba tak, chyba dobrze to wypowiadam. Lecz towarzysze, jest jeden problem. Z tego, co się towarzysze zorientowałem, to jeżeli zaatakujemy sobie ten kraik, to wtedy Arabia będzie odpowiedziała. Z tego powodu, iż no, autorytarna Kaukazja jest <clears throat> krajem oczywiście faszystowskim, a z racji tego również, iż Arabia posiada swoją własną frakcję, jak będziemy mogli tutaj zaraz zobaczyć, e, frakcję właśnie. Jest mamy Alliance of Arabia, więc najprawdopodobniej towarzysze, mm, no po prostu autokratyczna Kaukazja prawdopodobnie tam zakładam, że dołączy. Więc towarzysze będziemy musieli zrobić szybciutkie przygotowania, takie naprawdę towarzysze, takie szybciutkie, no że szybciej, szybciej się chyba naprawdę nie da. Więc tak towarzysze, pierwszym moim planem będzie to, iż sobie poprzydzielam tutaj trochę generałów i awansuję sobie ich, no bo oni mogą już iść na front. Tutaj sobie poprzydzielam też jakiegoś może generała. Mm, poziom trzeci, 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 więc wszystko widzę jest to samo. Więc sobie weźmiemy tego. Samoloty towarzysze, również samoloty. <clears throat> Wypadałoby mieć towarzysze jakieś samolociki właśnie. Mm, tylko. <clears throat> Oj, wybaczcie towarzysze, tylko, tylko, tylko właśnie. E, trzeba sobie tu coś poustawiać. Na początek towarzysze właśnie. My mieliśmy tutaj dużą budowę dróg, jak pamiętam, prawda? O właśnie, więc skoro mamy tą budowę dróg, musimy ją wykasować. Spytacie towarzysze mnie dlaczego? Z tego powodu, <clears throat> iż drogi nam zajmują bardzo dużo czasu, jeżeli chodzi o budowę, więc towarzysze, jeżeli mm, będziemy budować drogi, no to trochę nam to zajmie, a zamiast tych dróg, towarzysze, postanowiłem, że będziemy budować fabryki wojskowe. Z tego powodu, no bo towarzysze, że one się po pierwsze dużo szybciej budują, a po drugie, no po prostu dają nam fabryki wojskowe potrzebne do produkcji naszego wyposażenia, więc sami towarzysze rozumiecie, dlaczego mi jest to aż tak potrzebne. No, no właśnie, myślę, że rozumiecie. Teraz kolejny punkt. Czy mam tu jakieś porty wybudowane? Tak patrzę, patrzę i nie widzę żadnego porciku, towarzysze, więc yy, wybuduję sobie tu jeden porci-, porcik. Bo nam się w ogóle stateczki nie robią, a towarzysze stateczki będą nam bardzo potrzebne. Yy, no do desantów i tego typu rzeczy. Ale wszystko w swoim czasie. Dobrze, towarzysze, teraz nasza produkcja, bo widziałem, że z produkcją, towarzysze, No jest trochę ciężko. Na pewno sobie tu usuniemy i dodamy sobie tutaj całe multum broni. A czy no myślę, że jeszcze przy okazji dodamy towarzysze sprzęt wsparcia. Sprzęt wsparcia nam się przyda z tego powodu, iż drodzy towarzysze, my, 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 oczywiście, no będziemy sobie robić, znaczy może inaczej, będziemy sobie po prostu dodawać szablon, nie szablon, no bo może, no, batalion, o. Będziemy dodawać sobie batalion, artylerii, saperów i zwiadu. Będą nam do tego potrzebne, będzie nam do tego potrzebny sprzęt wsparcia w ilości dziesięć, czyli to będzie około, no myślę, z dziesięć tysięcy osiem, jak na moją armię. No, myślę, że sami wiecie, o co chodzi. Kolejna sprawa. Czy kolejny kraj, jaki będziemy mogli mieć do zaatakowania. Zobaczmy sobie, towarzysze, jaki by to mógł być kraj? Wszyscy to są albo faszystowscy, no albo po prostu za silni na nas. Jeżeli patrz, żeby, żeby tak spojrzeć sobie na frakcję, no to partia włos, yy, frakcja włoska, no pewnie by ich przyjęła, zakładam, bo tutaj Niemcy są demokratyczni, Skandynawia też i Włochy też, z tego co widzę. Więc oni pewnie by dołączyli do jednej frakcji, no ale towarzysze, oni mają po... Tak razem oni by mieli, zakładam, no za czterysta, no za czterysta jednostek, chociaż Skandynawia widzę strasznie słabo się trzyma, nie rozumiem trochę czemu. No bo w sumie ma te, te sto dwadzieścia pięć fabryk wojskowych, ma te dwieście cywilek, ma trzy miliony ludzi. A jednak towarzysze nie tworzy w ogóle żadnych jednostek, co mnie trochę dziwi. No ale cóż, najwyraźniej tak musi być. Skoro tak A I chciał, no to niech tak będzie. Dobrze, teraz jeszcze przy okazji tą armię sobie podzielę towarzysze na dwa. Przydzielę sobie tam jakiegoś generała oczywiście. I ta armia, ona pójdzie sobie tutaj. Wy sobie ustawicie swój plan tu, a wy na tą prowincję. Wszystkim wam oczywiście ustawię plan agresywny. To już będzie towarzysze na wczas, żeby po prostu był. Teraz, towarzysze, co będziemy chcieli zrobić? Będziemy chcieli chyba zrobić artylerię, ale to będzie trzysta dni. Będziemy chcieli sobie badania zrobić oczywiście związane z przemysłem, bo one nam będą bardzo dużo pomagały. Później, jak towarzysze będziemy mieli swoje punkty polityczne, to sobie weźmiemy architekta zbrojeniówki, bo on da nam plus dziesięć do tempa budowy, a to nam się bardzo przyda, towarzysze. Oj, nawet nie wiecie, jak nam się to bardzo przyda. Czy my coś my jeszcze tutaj ciekawego mamy? Sprzęt wsparcia, to sobie później dodamy. To jeszcze trochę. <clears throat> Trochę nam to pozajmuje. Ile to się będzie robiła ta artyleria? Czy to będzie długo? Mam nadzieję, że nie, bo w sumie przydałoby się już szybko wybadać te... Może inaczej, nie wybadać, a po prostu chciałbym już dodać szybko sprzęt wsparcia, żebyśmy już Mieli sobie towarzysze tutaj, tutaj żebyśmy sobie mieli obronę przed tymi jednostkami. Przy okazji, skoro stąd będziemy planować atak, no to na pewno musimy tu sobie zwiększyć mm, oczywiście infrastrukturę, więc zawczasu oczywiście, towarzysze, sobie zrobimy ją. Mm, ile tutaj będzie się budowało? Myślę, że niedługo, bo to widzę, że w miarę szybko się buduje. To powinno być w miarę ok, bo to w Mazowszu. Tak, w Mazowszu się widzę buduje. O, przemysł oczywiście zawsze się przyda. Szczególnie teraz, jak budujemy sobie infrastrukturę wraz z naszymi fabryczkami wojskowymi. <clears throat> Może sobie nawet dodam tutaj taki szalon do pięćdziesięciu. Właśnie. Do zbrojeniowki proszę mi dać tego pana. I niech on, niech tutaj się już zaczyna budować. Tutaj widzę, że już niedługo też się zakończą te budowle. No, bo to widzę, do kiedy to będzie? Do dziewiętnastego maja trzydziestego siódmego. No i jeszcze po jednej budowli i już będziemy mogli zaczynać sobie budować nowe. Bardzo ładnie. Ile tu w ogóle zostało dni do wojny? No trochę mało. To mało dni już zostało. Już mogli rozpoczynać. A my musimy to wszystko, towarzysze, powy-, yy, wybadać po prostu, no bo będzie cienko inaczej. Będzie cienko. Trzeba będzie sobie oczywiście dodać tutaj, towarzysze, wsparcie, jeżeli chodzi o samoloty. Więc sobie zatrzymamy na chwilę grę. I zobaczmy, gdzie mamy nasze samoloty wszystkie. A musimy je gdzieś mieć chyba. Gdzie one są? Tu nic nie ma, nie ma, nie ma. Czy my musimy je powystawiać dopiero? Tylko tutaj. Wy macie jakieś samoloty? Nie macie żadnych samolotów. Wystawmy sobie samoloty w Nowogródku. No bo tutaj jest największy... Największy... Największe lotnisko, rzecz jasna. O właśnie. I dodamy sobie te wszystkie <clears throat> maszyny do tej armii. Ale to będzie na później. To będzie na później, to nam wystarczy, myślę. Ile tutaj mamy? Mamy tutaj cztery tysiące artylerii, no to jest strasznie dużo jeszcze do zapełnienia. A dni coraz mniej z tego co widzę. No, coraz mniej dni. Najważniejsze, żeby towarzysze nam się ta infrastruktura wybadała, przynajmniej na ten piąty poziom. Jak tutaj datę jeszcze antyery moglibyśmy byśmy dać. No, antyery by nam się na pewno przydały. Te, tego jeszcze nie dałem. Trochę niedobrze. No jednak musimy mieć tu, towarzysze, jakąś obronę, no bo jednak jak Arabia nam tu zacznie atakować swoimi jedn-, myśliwcami wszystkimi, no to będzie nam dawała duże straty. A my chcemy jak najbardziej zminimalizować oczywiście, towarzysze, nasze straty własne, bo jak możemy zabijać naszych kochanych towarzyszy, to musimy po prostu dbać o nich, ale no nie musimy przez to budować. No ale towarzysze, żeby to miało miejsce, no to musicie oczywiście, towarzysze, dać nam czas. I nie tylko czas, ale po prostu musicie dać środki i musicie też nam wspomóc, bo inaczej, towarzysze, to się nie będzie dało. A to tak trzeba. To tak, towarzysze, trzeba. O, kolejna taktyka nam się wybadała, więc sobie bierzmy kolejne badanie. Teraz sobie badanie aktywujemy. O właśnie, pięknie. <clears throat> No i tak, cel stał się uzasadniony. Jak tam budowa? A budowa się zakończyła, więc myślę, towarzysze, że już mogę wypowiadać im wojnę. Więc tak, bierzemy wszystko na szybkim ataku. Dokładnie, szczególnie ta jedna jednostka, niech ona idzie tą ścieżką. O właśnie, towarzysze, tak jak dokładnie mówiłem, dołączyć do Alliance of Arabia. Wy w sumie możecie się ustawić mm, na tej linii, myślę. O, tutaj na tej rzece. Żebyście już mieli na wcześniej. Oczywiście korzystacie sobie z transportu przez infrastrukturę. No i sami widzicie, towarzysze, tutaj już sobie Arabia dołączyła mm, do... E, czy może i tak, mm, autokratyczna Kaukazja dołączyła do Arabii. No i sami widzicie, towarzysze, co się dzieje. Nie, nie jest to dobre, co się na razie tutaj dzieje. No tutaj dołączyliśmy, ale jakim kosztem? Myślę, towarzysze, że jakby się udało, bo już możemy sobie połączyć też front, to sobie usuniemy, żeby to zreorganizować jakoś sensownie. Tak na swój sposób, żebym to mógł zre-, zre-, zreorganizować. Jezu, towarzysze, nie mogę się coś dzisiaj wysłowić, nie wiem czemu. <clears throat> Jakiś taki dziwny dzień. Więc tak, bierzecie to na szybko, wy się tu przenosicie jeszcze. Ale widzę, że już nawet sensownie jest. Mhm, tutaj brakuje wam trochę wyposażenia, tak? Troszkę brakuje, ale ile wam tego brakuje? Armia sto trzy, Infrastruktura czterdzieści osiem, tak, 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 punkt zwycięstwa, dokładnie. Dobrze, dobrze, podzielimy sobie to, tą armię. Podzielimy się sobie na dwa, będzie siedemdziesiąt jeden. Ta armijka, która jest podzielona, dostanie innego generała. I tak, wy, towarzysze, usuńcie sobie tą, e, ten plan ataku. A te czternaście jednostek, które tutaj mamy, ustawi się tak, że będzie miało te dwie prowincje. Mm, tutaj te czternaście, rzecz jasna. Tutaj idziecie i robicie taki szpiczasty atak tutaj w głąb. No i myślę, że tak będzie sensownie. Jak najszybszy atak, myślę, że powinien nam wystarczyć. A tutaj będą nam szły nasze jednostki. Wy, towarzysze, będziecie robili taki atak bardzo głęboki <clears throat> na agresywnym planie. I jak będziecie, to już możecie rozpoczynać. O właśnie, będziecie zajmować tam tę armię. A nasze tutaj armijki, które się tutaj będą znajdowały, czyli właśnie mm, husaria, nie, nie husaria, nie husaria, mm, nasze dywizje po prostu konne. Będą się tu wbijały właśnie w środeczek, one będą tu zajmowały. No i tak będzie, widzę, ok.
Dobra, teraz możecie się tutaj tak wbić. Bo tutaj ile tu będzie fabryk, tak jak myślicie, towarzysze? Hmm, albo nie, inaczej, ile tu będzie surowców? Na tych terenach jest, widzę, nawet, nawet sporo surowców, jeżeli chodzi o ropę. Hmm, tutaj jest dużo chromu, bardzo dużo chromu, to do czołgów albo samolotów, już nie pamiętam dokładnie. Hmm, co by nas towarzysze najbardziej interesowało? Tu by nas te tereny najbardziej chyba interesowały. Bo tutaj jest dużo, dużo aluminium, a to na pewno do samolotów będzie potrzebne. Więc wbijamy się kolejnym szpiczastym atakiem. Tutaj. <clears throat> Koniecznie, towarzysze, tutaj. Koniecznie. Musimy rozciągnąć ich front. Okej, oni się już widzę ładnie wbijają, nasi towarzysze. Tutaj. Do, na tych ziemiach. O właśnie. Tutaj są trochę góry, więc będzie problem, ale nie sądzę, żeby był aż jakiś duży problem. Te jednostki, które tutaj przychodzą, są, widzę, bardzo wymęczone, które przychodzą tutaj na front, więc będziemy mieli dużo czasu, żeby sobie tu przeatakować fajnie. No, bo tutaj... Czemu wy nie atakujecie? Nie, nie, wy. Czemu wy nie atakujecie? Nie, wy atakujecie. Coś mi się dziwnie jakoś wydaje, że nie chcecie atakować tutaj. <clears throat> Co my tutaj wybadaliśmy? Nie wiem. A, sprzęt wyposażenia. Tutaj mamy dwa wolne slociki. Tutaj to potrwa trzysta dni. Tutaj w sumie moglibyśmy to wybadać, ale może tutaj coś fajnego wynajdziemy. No, czołg bym sobie wybadał średni, powiem wam. Czołg bym akurat sobie wybadał średni. Myślę, że szpitale możemy sobie wybadać. I myślę, że maszynę liczącą chyba już też możemy zacząć badać powoli. Jednak przyda się na potem. Jak tam wasze wbijanie się tutaj? Idzie dobrze? No jakoś idzie fajnie, myślę. No idzie fajnie z tego, co widzę. Dobra. Jakbyśmy tak odcięli tą armię, towarzysze, odci-, odetnijmy sobie tą armijkę. To jest konnica, więc ona jest jeszcze dużo wymęczona, bardzo dużo to... E, patrzcie, to wygramy. Wy się nie wbijacie jakoś tak szybko. Weźcie w ogóle na tym szybkim przejściu sobie to zróbcie, bo strasznie jakoś wolno idziecie. Bo jednostki tak strasznie wolno idą, oni nie nadążają w ogóle nad moją kawalerią. Jak, jaka to jest w ogóle infrastruktura, towarzysze? Powie, pokażcie mi tutaj to. No to jest jakiś dramat, powiem wam, to jest jakiś dramat. Pokażcie mi to. Ile tu wynosi ta infrastruktura? pięć, pięć, cztery, no... Nie za dużo, towarzysze. W pierwszej kolejności musimy to naprawić, bo to w ogóle jest jakiś nieśmieszny żart, żebyśmy my chodzili po czymś takim. A, zobaczcie proszę, jak ładnie nasze wbijanie idzie. Myślę, że możemy ustawić nowy plan ataku.
I teraz myśmy szli tutaj, całą Arabię tutaj zajmować, ze szczególnością na te tereny. A teraz proszę, ta armia, skoro jej dobrze idzie, to ona idzie właśnie tutaj, a ta armia, która stoi tam z tyłu, przejdzie sobie tutaj i ona na agresywnym planie ataku mm, będzie miała za zadanie zająć te tereny, które tutaj pozostały. E, czyli tutaj, tylko teraz będzie trzeba jakoś wykręcić, o. O, i my, towarzysze, tutaj sobie tak zrobimy. Oczywiście jak na najszybszym planie tutaj przejścia. E, czy wy przejdziecie tam? Ustawcie mi to tu. Mm, tylko chwila, chwila, tutaj tak. O. Przechodzą? No nie, czemu wy nie przechodzicie? Nie, nie tu. Hmm. Będzie im to. I to. No teraz pytanie, które to jest do którego? No przydałoby się w sumie wiedzieć. W ogóle możecie w sumie iść do tej armii. Jak na razie tak myślę. I gdzie wy macie ten swój plan? Usuńmy go. Ta kawaleria. Usuńmy te wszystkie plany. Trzeba to znowu zreorganizować, bo trochę się pogubiłem w tym planowaniu. Wy idziecie tutaj. O właśnie. I atakujecie całe te tereny na speed planie. Wy idziecie tutaj i wy atakujecie też do tego terenu. Do tych gór, które tu są. Też na speed planie. I wy tu wszyscy przechodzicie. Dlaczego wy tu nie chcecie przejść? A wy, towarzysze, w sumie też możecie przejść tutaj. Ale nie, tu weźmiemy połowę. A ta druga połowa, która tu jest, ona będzie sobie atakowała tutaj. Myślę, że tak będzie sensownie. Nie tak powinno być w miarę sensownie, ale oni mi tu nie chcą przechodzić, te jednostki. O, właśnie, a przechodzą chyba jakoś. Czemu wy nie chcecie się ustawić do tego ataku? Nie rozumiem. Tu chodzi o to, że jest za mało jednostek, czy co? Albo nie, już wiem. Już wiem, co zrobimy, towarzysze. Wy sobie po prostu stańcie tutaj na obronie, skoro nie chcecie się przydzielić tego planu. I sobie tu stójcie.
No nie chcą stanąć, co się dzieje z nimi? No, to jak nie chcę stać, nie chcecie stanąć, to chyba będę musiał po prostu podzielić tą armię, żeby ona tu też stanęła. Będzie na dwa podzielona. Bo to widzę, towarzysze, chyba się nie da inaczej. Zrobimy sobie tak, że ta armia będzie właśnie stała tutaj, a ta druga sobie będzie stała tutaj. <clears throat> Ta będzie armią wsparcia, będzie sobie stała na Kaukazie. No właśnie, tylko. No jakieś jednostki trzeba będzie jednak, towarzysze, pożyczyć stąd. Tak do czterdziestu pięciu myślę, że wystarczy tutaj. Mm, tutaj też sobie weźmiemy do czterdziestu pięciu. E, okej. Ile tu będzie? To czterdzieści pięć właśnie. Dzielimy sobie to tutaj. No i zaraz sobie zaatakujemy na głębokim ataku. Nie no, oczywiście na najszybszym. Przydzielimy sobie tu jakiegoś generała może. O, tego. Ten już sobie będzie zaraz sobie ładnie atakował. <clears throat> O, dobra, dobra, idziemy i myk. Macie tu wszystko ustawione ładnie? Pokażcie mi, jak się atakujecie. Czemu wy nie macie tu organizacji? Jaka to jest infrastruktura? W ogóle co tu się dzieje? To jest jakiś dramat. Pokażcie mi tą infrastrukturę w ogóle. Nic. Nic a nic. Nie wiem, dajcie mi tu jakiś ten port, cokolwiek. Dlaczego wy tu nie macie organizacji? Eee, zmęczenie. Brak zasobów ze stolicy. Jak brak zasobów ze stolicy? Pokażcie mi tutaj na tej mapie organizacji. Mm, hmm, hmm, hmm. Dziwne. Dziwne, bardzo dziwne. No ale dobrze, dobrze. Widzę, że już mamy dwudziestominutowego odcinka, więc jak na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcinka, w którym dokończymy sobie wojenkę. Na razie, cześć!